Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na 5 najważniejszych momentów w danym tygodniu w WWE. Jey Uso nowym pretendentem do pasa IC. No i mamy to w końcu, wyczekiwany Fatal 4-Way o miano First Contendera do pasa Breakera. Dostaliśmy interwencję Bronsona Reeda, spodziewaną, przeszkodził on oczywiście Strowmanowi, z którym ma feud. Spodziewałem się jeszcze Sheamusa i interwencji u Pete'a Dunne'a, ale tylko panowie dostali lekki brawl na backstage'u. Czwartym członkiem tej walki był jeszcze Ilja Dragunow. Zapowiedź trzeciej odsłony Punka i McIntyre'a. A więc spekulacje się sprawdziły i na Bad Blood w prawdopodobnym main evencie dostaniemy trzecią odsłonę najgorętszego feudu obecnego produktu, czyli Punk kontra McIntyre. Na dodatek dostaliśmy stypulację Hell in a Cell, na którą ja osobiście tęskniłem z utęsknieniem, odkąd usunęli galę pay-per-view specjalnie przeznaczoną do tego typu walk. Jest to super wiadomość i na pewno już się nie mogę doczekać. Hitman na Raw. Pojawienie się Breta Harta w Calgary w Kanadzie na pewno było mocnym punktem na Raw. Podbudował on feud Gunthera i Samiego na nadchodzącym Bad Blood i najlepszym punktem tego zebrania było na pewno wytknięcie Gunthera, że jego ulubionym wrestlerem w przeszłości był Goldberg, co było oczywiście wbiciem szpilki w legendę tego biznesu. Giulia wygrywa w debiucie. No i mamy długo wyczekiwany debiut Giulii, zakończony oczywiście zwycięstwem, nie było żadnych wątpliwości w tej kwestii. Pokonuje ona Chelsea Green i była ona dobrą przeciwniczką na wprowadzenie Japonki do WWE i teraz tylko czekamy na walkę z Roxanne Perez o pas kobiet NXT. Nowa zapowiedziana walka na Bad Blood. Na początku SmackDown dostaliśmy walkę o pas Undisputed w stypulacji Steel Cage. Wygrał oczywiście mistrz Cody Rhodes, który pokonał Solo Sikoę, lecz feud Cody'ego z Bloodline na tę chwilę się nie kończy. Zawalczy on w tag teamie z Romanem Reignsem na Bloodline 2.0. Na nadchodzącym PLE. Jest to dla mnie dosyć zaskakująca informacja. Myślałem, że Cody zakończy ten cały storyline, ale najwidoczniej nie ma odpowiednich rywali dla mistrza Undisputed, więc ten cały czas jest zmieszany w historię Romana i Solo. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.